Każdy z nas potrzebuje urlopu, chwili, w której trochę się zatrzyma i nabierze sił na kolejny rok, ale też takiego odpoczynku psychicznego od tak zwanego życia codziennego. Tak samo też było ze mną. Uwielbiam polskie morze, Bałtyk i tą atmosferę wakacji w Polsce. Może przez moją tęsknotę do kraju, albo przez to, że po prostu się przyzwyczaiłem. Jak byłem dzieciakiem, co rok jeździłem na kolonię z zakładu pracy mojej mamy. Okej, ale dzisiaj nie o tym. Ale w sumie możecie napisać w komentarzach, gdzie w tym roku odpoczywaliście. A wszyscy ci, którzy mają dopiero zamiar gdzieś wyjechać, niech napiszą o swoich planach, gdzie warto po prostu pojechać i gdzie się wybieracie. Ale dzisiejszy odcinek to będzie też akwarystyka, przede wszystkim akwarystyka. Po krótkim intro zapraszam na film. Witam wszystkich w moim świecie akwarystyki naturalnej. Jesteście na kanale Aquascaping T V. Ja mam na imię Sławek i mam przyjemność zaprosić Was na kolejny odcinek. Odcinek taki trochę wakacyjny, bo chciałbym Wam opowiedzieć o tym, gdzie na chwilę wstąpiłem w drodze nad polskie morze. Od jakiegoś czasu, bo jakoś od lutego wiedziałem, że będę te wakacje spędzał w Gąskach. Jak patrzyłem na trasę, która prowadziła obok Szczecina, wpadłem na pomysł podmiany mojego akwarium pięćdziesiąt cztery litry, które teraz właśnie oglądacie, na akwarium dokładnie pasujące na moją szafkę. E, tak sobie pomyślałem, jadę obok Szczecina i chcę nowe akwarium. To muszę odwiedzić mojego kolegę Przemka Wieczorka z firmy Akwarium Szczecin. Firma Przemka nadawała się idealnie do tego przedsięwzięcia. Dlaczego? Widzieliście kiedyś akwarium, które można kupić w sklepie o wymiarach czterdzieści dwa centymetry szerokości na sześćdziesiąt pięć centymetrów długości? Ja nie. W sklepach, powiem Wam szczerze, nie ma szans kupić takie akwarium.
Wykonałem krótki telefon do Przemka, z którym już od jakiegoś czasu mam kontakt telefoniczny. Powiedziałem, o co mi chodzi i efektem tego było, że pierwszego sierpnia na ulicy Koszalińskiej w Szczecinie odebrałem swoje akwarium właśnie w jego firmie. Przyznam teraz, że to, że znałem Przemka trochę wcześniej, nie było e, głównym powodem, dla którego zamówiłem właśnie swoje akwarium w tej firmie. Wielokrotnie na Facebooku i na innych mediach społecznościowych widziałem pochlebne opinie na temat Akwarium Szczecin, firmy, która od wielu już lat produkuje akwaria, które są rozsyłane po całej Polsce, ale też nawet po Europie. Jakiś czas temu widziałem, jak gruby zestaw akwariów pojechał do Holandii. Teraz przyznam, że trochę zagalopowałem się ze swoimi przemyśleniami na temat akwarium, jakie chciałem, żeby wykonał dla mnie Przemek. Wyobraźcie sobie taką sytuację. Ja, moja żona i trójka dzieci jadących na wakacje do Gąsek, a potem na drugie wakacje do Wrocławia, a na koniec z powrotem w okolice Stuttgartu. Pomimo tego, że nie mam najmniejszego auta, to jednak to niedostawczak. Przyznam, że trochę moja żona nie była z tego powodu zadowolona, sam byłem zmartwiony, że nie będę wiedział, jak to akwarium zapakować do bagażnika. Po prostu całą sytuację postawiłem w fakcie dokonanym i po prostu nie było już innej możliwości jak spakowanie tego do auta. Jak to mówił klasyk, jak się nie da czegoś zrobić, to nie mówcie tego nikomu, a zawsze ktoś wymyśli, jak to się robi. Jak przyjechałem na miejsce, czyli do Gąsek i wypakowywałem swoje manele z samochodu, mina ludzi przechodzących obok mojego auta była naprawdę bezcenna. Patrzyli na mnie jak na kompletnego wariata. Ale mnie to nie obchodziło totalnie. Jest już akwarium odebrane i to jakie. Wykonanie tego akwarium jest naprawdę najwyższej jakości. Dzisiaj to będzie takie tylko rozpakowywanie tego baniaka, ale obiecuję Wam, że kiedyś jeszcze Wam o tym więcej opowiem. Ale teraz już naprawdę można powiedzieć, że wykonanie, jakość tego zestawu, bo nie tylko akwarium, ale też tak zwana korona do tego akwarium, jest mega. Jest dla mnie najważniejsze to, że u Przemka można zamówić akwarium na naprawdę dowolny rozmiar. Nieważne, jakie masz e, meble pod to akwarium, W tej firmie możesz zrobić na każdy wymiar akwarium dowolne po prostu pod Twoje potrzeby i gusta. A jak wiemy, w sklepach bywa z tym różnie. Przeważnie najpierw kupujemy akwarium, takie jak jest w sklepie, mówi się trudno, a później do tego dokupujemy komodę. Nie zawsze komoda jest na wymiar. Dlaczego? Dlatego, że po prostu akwaria są tak zwane standardowe wymiary i po prostu nie możemy sobie zaszaleć, na przykład zrobić, tak jak na przykład w moim przypadku to jest. Jestem aquascaperem, lubię układać aranżację akwarium i dla mnie jest ważna duża powierzchnia akwarium. Ale też dla mnie jest ważne, żeby to akwarium nie było aż tak wysokie. Dlatego sobie wymyśliłem właśnie takie akwarium, jak tutaj teraz widzicie, które jest, nie jest wysokie, ale jest szerokie. Wtedy można stworzyć w takim akwarium tak zwaną głębię, a nie musisz kupywać wtedy dużej mocy oświetlenia, bo jest akwarium niskie i po prostu nawet te takie słabsze lampy dadzą sobie spokojnie w takim akwarium radę. Jeszcze raz powiem, no w sklepie raczej tego nie dostaniesz. Nie ma żadnej takiej możliwości. W każdym razie w tych sklepach, w których byłem, nie było możliwości kupienia akwarium na wymiar. Szanuję Przemka za to, że pomimo naprawdę niełatwego życia dla przedsiębiorców w Polsce, wiem coś o tym, bo sam zanim wyjechałem do Niemiec miałem dwa sklepy w Polsce i wiem, że borykanie się na przykład z urzędem skarbowym w tym kraju to jak kopanie się z koniem. Człowiek naprawdę ciężko haruje na swoją rodzinę od rana do wieczora. Takich ludzi naprawdę trzeba cenić, takich ludzi też trzeba promować i wspierać. Dlatego wszyscy, którzy są zainteresowani kupnem akwarium właśnie z firmy Akwarium Szczecin, znajdą link w opisie tego filmu i możecie spełnić swoje akwarystyczne marzenia, a przy okazji wspomóc polskiego przedsiębiorcę. To naprawdę bardzo fajna rzecz. To akwarium, które właśnie widzieliście, już niedługo będzie aranżowane na moim kanale. Oczywiście wszystkie aranżacje nowych projektów tylko i wyłącznie na kanale Aquascaping T V. A tutaj właśnie widzimy Przemka akwarium i jego przepiękne akary błękitne, Electric Blue dokładnie.
Napisz koniecznie w komentarzu, jakie jest Twoje wymarzone akwarium, jakie wymiary akwarium by Ci przypasowało do Twojego domu. Ciekaw jestem, jakie są Twoje na ten temat wariacje. W dzisiejszym odcinku to wszystko. Zapraszam już na kolejny odcinek, który jak zwykle za tydzień w piątek o siedemnastej. A! Zapomniałem, że y, zrobiłem kilka filmów e, przed wakacjami. Myślałem, że uda mi się wrzucić te filmy. Niestety zapomniałem telefon e, w domu. Tak, no, no niekiedy tak się zdarza. I nie miałem jak wrzucać Wam filmów, dlatego proponuję Wam taką rzecz. Jeżeli pod tym filmem będzie trzy tysiące wyświetleń i trzysta łapek w górę, w ten sam dzień wskakuje nowy film dla Was i nie będziecie musieli czekać tydzień czasu na nowy film. A więc jeżeli nudzi Ci się, e, chcesz wiedzieć, co będzie w kolejnym odcinku, nie czekaj, daj łapkę do góry, a ja wrzucę od razu film. E, pamiętajcie, e, link do e, kanału Przemka też znajdziecie w opisie. W dzisiejszym odcinku to by było na tyle. E, pozdrawiam wszystkich, no prawie wszystkich może. <laughs> Trzymajcie się, akwaryści. Do następnego razu. Cześć.